Kilokalorii, 220 gramów kalorii, 220 gramów białka, 75 gramów tłuszczu i
Tak, trochę trzeba oficjalnie powiedzieć dzień dobry. Ale mam tu brudne lusterko. Dobra. Dzisiejszy vlog będzie typowo pod self-care i pod pokochanie siebie. Chcę bardziej romantyzować swoje życie, jak i bardziej skupić się też na sobie podczas tego maja i czerwca, jakby to są takie moje cele. I szczerze, ja nie wiem, co mam robić. Ja tak weszłam w to, bo rozumiem zbyt trochę koncepcję, ale nie wiem, <laughs> jak przełożyć ją na czyny. Więc dzisiaj zrobimy coś, co widziałam wiele osób na TikToku albo Instagramie robi, czyli pójdziemy sobie na randkę, ale też odpoczniemy. I widziałam dużo singielek, bo jak patrzyłam, to zazwyczaj to były singielki, które chodziły na randkę same ze sobą. Ale panienki zajęte, tak jak ja, też mogą, nie? Wiadomo. No i właśnie dzisiaj sobie to zrobimy, tak jak i teraz się pomalujemy, ładnie się ubierzemy i wiecie, w ogóle ten dzień będzie taki skupiony na tym, żebym była szczęśliwa i spełniona i w ogóle, dlatego idziemy się malować. I just wanna freak you. Jest trochę później i zajęłam się robieniem TikToków oraz ogarnianiem jakichś tam obowiązki domowe, musiałam coś tam poprasować i wiecie, i zrobiłam listę zakupów, bo oczywiście jedziemy do sklepu jeszcze dzisiaj zrobić zakupy spożywcze, żeby zrobić jakiś dobry obiad i w ogóle, a teraz jedziemy do kawiarni. W ogóle jest tak ślicznie dzisiaj i jedziemy do kawiarni, żeby kupić sobie coś do jedzenia oraz kawkę wypić.
Nie wygadałem. Widziałem.
Czemu się o tym rządzi pie? Ja właśnie wróciłam. Spociłam się jak szczur. Czuję, że ręka mi odpadnie. Czekajcie, bo mi nie widać. Spociłam się jak szczur. Czuję, że ręka mi zaraz odpadnie. W zasadzie dwie, bo miałam normalnie 20 kilo w torbie <laughs> z zakupami. No i dzisiaj tak stwierdziłam, że zrobimy sobie curry. Znaczy, nie curry. Zrobimy sobie kurczaka w takim ala sosie curry z ryżem, co nie? Będzie sztosidło, mówię wam. I dodatkowo zrobimy sobie sernik, taki bardzo białkowy i bardziej chudy niż normalna wersja i bardzo smaczny. I pokombinujemy coś po prostu w kuchni, wiecie, o co mi chodzi, co nie? Ale na razie jestem zmęczona i sobie troszeczkę pomalujemy, ponieważ sobie maluję od pewnego momentu czasu obraz i zaraz wam go pokażę, bo to są tak dla takich, którzy nie umieją malować, czyli jak ja. Ja jestem z niego bardzo, jak na razie, dumna i to jest ogólnie numerowane, co nie? Macie tutaj numerki, które po prostu malujecie, dostajecie farbki i tak dalej. Nie pamiętam, z jakiej strony go kupiłam, ale jak znajdę, to wam po prostu ją podlinkuję na dole w opisie. I naprawdę to jest taki po prostu fajny relaks i czas, dlatego dzisiaj sobie trochę nad tym posiedzimy. I jeszcze w ogóle jadąc tutaj wjechałam w pokrzywy. I tak mnie po prostu cała stopa, noga swędzi. Jakby o, tutaj cała, o Boże, jakie brudne skarpety mam. Tutaj cała łyda mnie tak swędzi. No i teraz po prostu chillera, utopia i malowanko.
Get away. Maniacal bloodthirsty monster who needs to be taken down.
Maybe.
Więc nie wiem, czy zrobić to curry, czy zrobić ten ser halloumi. Znaczy, no. I te główkuję od jakoś 5 minut, co sobie zrobić. I chyba zacznę po prostu robić najpierw sernik. A jak skończę sernik, to zrobimy sobie coś do jedzenia na teraz. Jakby jest tak śliczna pogoda i w ogóle, a mnie nawalają jajniki, bo chyba będę miała okres, więc perfekcja. A jeszcze mamy nowy plan, bo of course, dobra, to się jak wygląda obrzydliwie, jakby coś, to nie wiecie, nikt mnie nie pobił ani nic, tylko był mały wypadek podczas akcji i po prostu tak wyszło, co nie, ale nic się nie stało, tylko że wygląda to on nieestetycznie, więc go zasłonimy. Ale dobra, więc najpierw sobie zrobimy sernik, bo jak zawsze jestem mistrzynią wyboru i nigdy nie potrafię wybrać.
Zapomniałam dograć reszty, ale pięknie się prezentuje, jakby... Nie wiem jeszcze, jak smakuje, bo w ogóle pierwszy raz coś takiego po prostu pokminiłam. I tak mi się nie chciało w ogóle gotować. Ja stwierdziłam, dobra, robimy to. I uwaga, próbujemy. To jest... A, ziemsko dobre. Niam, niam. Dobra, ja to pochłaniam. I na pewno niedługo wyjdzie. Znaczy ogólnie przepisy robię teraz na Instagramie, ale także pewnie będę na TikToku, więc niektóre... Znaczy to będzie też tak, że ważne, żeby się zaobserwowali obydwa, bo na pewno nie będę wrzucała tych samych przepisów, jak jest bardzo często ludzie wrzucają. Nie, będę wrzucała różne, będą rzadziej, ale będą na dwóch różne przepisy. Więc...
Exactly how you feel about her.
No, co to ma być?
Widziałem, jak się respisz.
I'll provide backup.
No! Umyłam twarzyczkę i stwierdziłam, że zrobimy sobie dzisiaj maseczkę. Dostałam ją na urodziny, wiecie, znaczy urodziny na imprezce i dostałam. I jest właśnie ona cerebralmatyczną i mówię tak trochę już zmęczonym głosem, ale nie jestem zmęczona, po prostu mam takie, że chcę już tak kompletnie wychillować i wam dać przemyślenia na temat całego dzisiejszego dnia, bo to, co się dzisiaj wydarzyło, kompletnie jakby <laughs> zmieniło mi sposób myślenia, co nie? Więc hit. Ale dobra, nakładam maseczkę i zaraz wam wszystko powiem.
Pachnie niczym. Więc ja na dzisiaj mam już tylko zamiar jeść mangusy mrożone. Ludzie mówią, że jestem dziwna, że jem mangusy mrożone, ale one są zarąbiste. Jeżeli nie jedliście, polecam. Jeżeli oczywiście lubicie mango. <laughs> Dlatego trzeba zacząć. Plus będę pewnie montować dzisiaj, bo jest godzina 21, więc taką jeszcze godzinkę sobie pomontuję. I szczerze, dzisiejszy dzień był dla mnie tak spokojnym dniem. Ja w ogóle dzień wcześniej wiedziałam, co robię i byłam podekscytowana dzisiejszym dniem i cały dzień miałam taką energię po prostu na cały dzień. Ja to teraz mam taką, że mogę pójść spać, że jestem uspokojona, ale też jestem szczęśliwa i jestem spełniona i w ogóle to jest takie coś, czego bardzo dawno nie miałam. Naprawdę to było coś innego i jestem po prostu przeszczęśliwa i będę robiła więcej takich dni. Jeżeli chcecie widzieć więcej takich dni, to pewnie będą one bardziej na TikToku pokazywane, więc właśnie proszę Was, jeżeli chcecie, bardzo byłoby miło mi, gdybyście zaobserwowali moje social media, bo staram się być bardziej aktywna na nich. Ja już się z Wami żegnam, bo dzisiaj jest to w zasadzie mój koniec dnia. Mam nadzieję, że się Wam film podobał. Miło by mi było, gdybyście zalajkowali i też zasubskrybowali mój kanał. Bye.